Dzisiaj zaśpiewasz.
Marcin Wolniak, Polskie Radio Londyn. Dziś moim i Państwa gościem jest wokalistka, autorka piosenek, liderka takich zespołów jak Kashmir czy Katie Likes Candy. Ostatnio śpiewa już pod własnym imieniem i nazwiskiem i wraca ze swoim nowym singlem Późno. Panie i panowie, Katarzyna Pietras. Cześć, Kasiu.
Cześć, cześć, witam wszystkich serdecznie bardzo.
Pierwsza myśl, kiedy przesłuchałem twój najnowszy singiel, Późno. Ambitny numer, taki rockowo-bluesowa piosenka. Zupełnie niekomercyjna, nie pod publiczkę. Czy ty masz nadzieję, że właśnie takie piosenki się teraz spodobają publiczności, zyskają szerokie grono słuchaczy, czy też może po prostu robisz to, co kochasz robić najbardziej, taką muzykę nagrywasz?
Wiesz co, nie jestem w stanie zrobić inaczej niż powiedziałeś, czyli tworzę piosenki takie, które faktycznie płyną prosto z serca i nie myślę o tym, czy znajdą grono odbiorców, czy nie. Liczę na to, że szczera wypowiedź znajdzie swoich odbiorców i jak na razie się nie mylę, bo dostaję mnóstwo informacji, takiego wsparcia od słuchaczy, że to, co robię, ma sens i oni jakby mnie rozumieją. Także to nie jest żadna kalkulacja, to jest tylko i wyłącznie moje jakieś przemyślenia wewnętrzne, które po prostu przekładam na dźwięki.
Byłaś liderką dwóch zespołów, a teraz tworzysz muzykę jako Katarzyna Pietras i takie single wydajesz. Tworzysz razem z mężem.
Wiesz co, tak, to są moje piosenki, w sensie muzyka i tekst, natomiast my razem tutaj mamy takie szczęście właśnie, że mamy studio nagraniowe właściwie prawie że w domu. Wystarczy, że tutaj wyjdę, wiesz, kroczek zrobię na taras i już jestem w studiu nagrań. I faktycznie razem pracujemy i w studiu, i nad tymi dźwiękami już przy aranżacji i tak dalej. Także tak, wspieramy się i oboje bierzemy w tym udział.
Czy ten singiel Późno to jest zapowiedź jakiegoś większego projektu, czy może płyta z tego zostanie wydana? Bo wiem, że też działacie bez wsparcia dużej wytwórni fonograficznej, wszystko własnymi siłami.
Mam, powiem Ci, różne doświadczenia z tymi firmami fonograficznymi i tak jak ta muzyka wypływa właśnie z serca, tak jak Ci powiedziałam, to też staram się jakby wszystko mieć pod kontrolą swoją, tak żeby osoby z zewnątrz nie wpłynęły na to, jakie zdjęcie powinnam wybrać, albo jak właśnie powinnam wyglądać, albo jaki teledysk powinnam zrobić. Wydaje mi się, że to jest po prostu najszczerzej jak można. Oczywiście to wymaga od nas bardzo dużo pracy w związku z tym, ale wiesz, robię to od już paru lat tak naprawdę, bo to, że teraz wydaję tego singla, to jest akurat zupełny przypadek, bo wygraliśmy konkurs w Koszalinie. To zadecydowało o tym, że późno, że piosenka ruszyła, że tak powiem, z kopyta i to mnie zmobilizowało do tego, żeby dalej wydawać, bo Robię piosenki już od, ja wiem, od 6 lat tak naprawdę. Także mam masę materiału na płytę, to jest kwestia tylko skończenia tego, właściwie dokończenia tego. I myślę, że to w tym roku się wydarzy, mam nadzieję.
Myślę, że twoi słuchacze też mają taką nadzieję. A kiedy słucha się twoich piosenek, to no nie można uciec od tych porównań. Kiedy słucha się twojej barwy głosu, to od razu nasuwa się myśl, no, że skądś znamy już tą barwę głosu i ciężko jest uciec od porównań do głosu twojej mamy Beaty Kozidrak. Czy ty kiedykolwiek próbowałaś uciekać od takich porównań? Czy na przykład były momenty, kiedy denerwowały cię te porównania i te sformułowania córka Beaty Kozidrak i tak dalej?
Wiesz co, miałam różne okresy w życiu. Z jednej strony myślałam, że powinnam uciekać, dlatego chociażby zmieniliśmy nazwę Kashmir na Kate Likes Candy i śpiewaliśmy po angielsku. Ja śpiewałam po angielsku, ludzie nie sądzili, że to jest polski zespół właśnie i nie było tych porównań. Po czym jak się gdzieś ktoś dowiedział, że jestem córką <laughs> swojej mamy, to już jakby przez ten pryzmat komentowali te piosenki inaczej, więc myślę, że ja tak naprawdę od tego nie ucieknę nigdy. Z drugiej strony no nie mam dlaczego uciekać, tak, bo jestem dumna i z tego, co moja mama robi, więc ani nie uciekam, ani nie chcę jakby wykorzystywać tego, bo cóż, jesteśmy osobnymi bytami i myślę, że przyszedł czas na to, żeby ludzie posłuchali tego, co ja mam do powiedzenia w kwestii muzycznej.
Od wielu lat jesteś związana z zespołem bajm, śpiewasz w chórkach na wszystkich koncertach tego zespołu, pojawiasz się także na płytach, również w chórkach.
Tak. Mhm.
Czy masz takie wrażenie, że trochę kosztem właśnie swojej własnej kariery ta działalność z zespołem bajm?
Wiesz co, no to mi nie koliduje o tyle, że to jest jakby tam śpiewam, tak? Więc uwielbiam to robić chyba najbardziej na świecie. Więc czy mi to koliduje? No niespecjalnie, po prostu to jest praca w chórku, to jest zupełnie coś innego niż ja jakby robię tutaj sama muzycznie, tak? O tam się nie udzielam, nie wiem, kompozycyjnie albo jakoś tam inaczej. Po prostu z dziewczynami <clears throat> śpiewamy i wspieramy Beatę, moją mamę, tak jak możemy najlepiej. I to jest w pewnym sensie jakaś kontynuacja, czy tam jakieś przedłużenie tego, prawda? Nie sądzę, żeby to jakoś kolidowało.
W roku 2004 pojawiłaś się z zespołem Kashmir w opolskich premierach z utworem Nie jestem dla ciebie. Osobiście bardzo lubię ten numer, pamiętam, że bardzo ci kibicowałem w tych premierach wtedy. Jak ty wspominasz tamtą przygodę, to już było 16 lat temu.
Mhm. Jezu, naprawdę? Boże, <laughs> czas leci, masakra. No cóż, wspominam to, dla mnie to był wielki stres, pamiętam. Pamiętam, że publiczność była wyjątkowa, naprawdę. To jest tak, że tak jak często artyści mówią, że tam jest jakaś taka wyjątkowa aura, to tak to odczułam, chociaż po raz pierwszy tam występowałam. Ludzie byli bardzo przychylni i kibicowali chyba nam wszystkim i to było takie fajne, to było takie motywujące do tego, żeby wypaść jak najlepiej. Czy ja bym chciała tam wystąpić ponownie? Nie sądzę, żebym z tym repertuarem mogła się tam znaleźć. Oczywiście chciałabym dotrzeć do jak największej liczby słuchaczy, Ale wiesz, te moje piosenki to jest taki jakby ten blues rock, jak powiedziałeś, więc myślę, że będzie mnie prędzej można usłyszeć gdzieś na mniejszych koncertach niż w telewizji. Tak to słyszę, tak to czuję.
W najbliższym czasie będzie można cię usłyszeć 12 stycznia, ponieważ zaśpiewasz w swoim rodzinnym Lublinie na koncercie dla Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy.
Mhm.
Rozumiem, że to jest dla ciebie ważna inicjatywa, Wielka Orkiestra Świątecznej Pomocy.
Tak, zawsze rodzinnie wspierana, oczywiście, że tak, Wielką Orkiestrę i powinniśmy wszyscy wspierać ją i w ogóle powinniśmy sobie na co dzień pomagać, to jest pierwsza rzecz. Bardzo się cieszę, że tam wystąpię, bo właściwie to jest chyba trzeci raz, kiedy będę mogła w tej chwili zaprezentować tę piosenkę późno publiczności i zapraszam wszystkich serdecznie, jeżeli możecie, czy będziecie gdzieś w okolicy, może przypadkiem, to wpadajcie i żebyśmy się zobaczyli, <laughs> posłuchali.
Zapytam jeszcze o inspiracje muzyczne. Kiedy masz czas, żeby sama pobyć z muzyką, ze swoją ukochaną muzyką na uszach, to czego słuchasz? Jacy są twoi ulubieni wykonawcy? No i czy zdarza ci się słuchać jakichś na przykład starych bajmowych piosenek też?
Bajmowych piosenek, wiesz co, moja córka słucha dużo bajmu. <laughs> Powiem ci, że ona w swoim pokoiku właśnie często każe sobie włączać jakieś tam piosenki babci. A ja słucham, ojejku, wiesz, to jest tak wielu artystów, którzy mnie inspirują. Myślę, że tutaj ci, którzy wiedzą, o co chodzi, to chociażby Gov't Mule, taki zespół blues rockowy ze Stanów na mojej playliście i przeróżne, przeróżne blues rockowe rzeczy, po prostu folkowe, akustyczne. No tego jest masę, masę, biorąc pod uwagę, że teraz mamy dostęp do właśnie tych mediów streamingowych, gdzie możemy szukać muzyki, której jakby na co dzień nawet na YouTubie nie jesteśmy w stanie znaleźć.
Kasia Pietras dla słuchaczy Polskiego Radia Londyn. Za chwilę usłyszymy jej najnowszy singiel, czyli utwór Późno. Ponieważ o muzyce się można długo i fantastycznie mówić, ale jeszcze lepiej po prostu muzyki słuchać. Ale to jest taki program, który się nazywa Marcin Śpiewa z Gwiazdami. Ja na koniec każdej rozmowy śpiewam utwór zaproszonego gościa razem z tym gościem. Więc teraz zachęcę Kasię do tego, żeby razem ze mną zaśpiewała fragment utworu Późno. Dodam, że z Beatą śpiewałem piosenkę o tobie i wyszło nam fantastycznie. Być może uda się to również z twoim solowym numerem.
Okej.
Co ty na to?
Dobrze, no to dawaj, pewnie. <laughs> Nie wiedziałam, że tutaj czeka mnie dzisiaj z rana taka niespodzianka. Dobra, śpiewamy.
I patrzę, jak tych zmarszczek więcej, choć miłość zmienia nas na lepsze. Szkoda, że tak późno, a nie wcześniej.
Co by mogło być, a nie jest. Myślisz o tym wciąż za wiele. Jak dobrze było, wiesz, gdy jest już lepiej.
Katarzyna Pietras w Polskim Radiu Londyn, utwór Późno. Ja muszę powiedzieć, że jestem totalnie uzależniony od tej piosenki. Mam nadzieję, że nasi słuchacze też się od tego numeru uzależnią. Cześć Kasiu, pozdrawiamy cię serdecznie.
O, dziękuję bardzo, pozdrawiam wszystkich serdecznie, bardzo mi miło.
Polskie Radio Londyn. Numer 1 w Londynie. Londynie, Londynie, Londynie. PRL. Polskie Radio. Numer 1 w Londynie. Londynie.
Czy w tym szaleństwie jest gdzieś dla nas plan? Z czasem się okaże, gdy tak biegniemy błędów cała garść. Pewnie nie może być inaczej. Ty pytasz mnie, czy to ma sens? Ja nie wiem. I patrzę, jak tych zmarszczek więcej, choć miłość zmienia nas na lepsze. Szkoda, że tak późno, a nie wcześniej. Co by mogło być, a nie jest. Myślisz o tym wciąż za wiele. Jak dobrze było, wiesz, gdy jest już lepiej. Gdy do tej rzeki chcesz wejść jeszcze raz, ja skoczę tam za tobą. Próbować trzeba cały czas, choć tam już zimna, zimna woda. Czy świt, czy zmierzch, ja tu jestem z tobą.